Kolorowe, przyjazne i funkcjonalne. Takie są budynki, które zwyciężyły w tegorocznym konkursie Budowa Roku dwa tysiące sześć. O złote statuetki walczyli wykonawcy, inwestorzy i projektanci z regionu północno-wschodniego. Aby być najlepszym, trzeba było spełnić wszystkie wymagane kryteria.
Sąd konkursowy brał pod uwagę przede wszystkim jakość, terminowość, użyte materiały do tego, no i przede wszystkim innowacyjność rozwiązań, no i sam wygląd, estetyka.
Budynki oceniano w dziesięciu kategoriach. Pierwsze miejsce w kategorii budownictwo mieszkaniowe zajął blok przy ulicy Wrocławskiej w Białymstoku. A za najlepszy obiekt sportowo-rekreacyjny uznano salę gimnastyczną przy Gimnazjum Publicznym numer sześć w Białymstoku. Wyróżnione budowle cieszą nie tylko inwestorów, ale przede wszystkim ich użytkowników.
Widzimy na ulicach, że te obiekty są coraz piękniejsze, coraz są takie bardziej innowacyjne rozwiązania. Ta architektura jest naprawdę ładna, nie przypomina tej z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych nawet.
W tegorocznym konkursie startowało szesnaście firm. Marta Kapturek, Obiektyw.